Dzień dobry, dzieci.
Dzień dobry!
Dzisiaj przygotowałam fajną grę. Koło fortuny!
O, koło fortuny!
Każdy będzie podchodził do koła i nim kręcił. A będziemy kręcić od najmniejszego do największego.
O, super! Kto jest najmniejszy?
Ja jestem najmłodszy. Okej, czyli ty pierwszy kręcisz kołem. Idę do koła. Uwaga, kręcę. I co wypadło?
Superbohater!
Czyli musisz znaleźć przebranie. Superbohatera gdzieś w tych rzeczach. O, super! O, superbohater. Co się nada? Może ta peleryna? Co jeszcze? To za mało. Każdy dla superbohatera. Szybko jeszcze jakiś miecz. Jestem gotowy. Jestem superbohaterem. Jak wam się, dzieci, podoba? Super! Dziękuję, dziękuję. Teraz musisz odnieść swój strój. Okej. Ale było superowo. Teraz Paweł, zakręć kołem. O, super. I cio, i cio?
Dziadek!
O nie, dziadek! Czy na pewno mnie nie okłamali? Muszę spojrzeć. Niestety mnie nie okłamali. Muszę się przebrać za dziadka. Ten niebieski kapelusz się nada. Co jeszcze? Może takiego buta wezmę, jest pod kolor kapelusza. Tyle wystarczy.
Piękne przebranie.
Możesz teraz odnieść swój kostium. Jestem. Teraz Wiktoria kręci kołem. Kręcę. I co wypadło?
Potwór!
Idź się przebrać za potwora. Co się nada na potwora? Może to maska wilka. Może ta niebieska szmata. Chyba tyle. Piękne przebranie. Idealne na potwora. Dziękuję, dziękuję. Teraz musisz odnieść strój. Teraz Kasia kręci kołem.
Chciałabym księżniczkę. Muszę zrobić pełny obrót kołem i troszeczkę obrót kołem.
Co mam?
Rycerza!
Rycerza! Chciałam księżniczkę. Ale okej, niech wam będzie. Przebiorę się za rycerza. Co się nada na rycerza? Może taki kask? Może taka lina? I jeszcze miecz. I jak?
Świetny kostium.
Czyli teraz muszę odnieść mój strój. Ale świetna zabawa.
Teraz Ania kręci kołem.
O, super, moja kolej. Kręcę. Mam nadzieję, że będzie księżniczka. Mam nadzieję, że będzie księżniczka. Co mi wypadło? Strażak! Coś na strażaka, coś na strażaka. Jest tu jakaś gaśnica? Mam takie rękawice. Cześć!
Bardzo piękny kostium.
Muszę odnieść mój kostium. Kto teraz kręci?
Teraz Antek. No to kręcę. Mam nadzieję, że wypadnie mi lekarz. Co jest?
Lekarz!
Lekarz!
O, prawie księżniczka. Miałeś szczęście.
Musisz iść znaleźć przebranie. Okej. Co się nada na lekarza? To ma apteczkę. Ale coś jeszcze. I jeszcze takie. Piękny kostium. Możesz iść odnieść. Gotowe. No dobrze, dzieci. Koniec zabawy. Jeśli podobał Wam się filmik, dajcie kciuki w górę! A żeby nie przegapić kolejnych odcinków,
Subskrybuj kanał!
dziękujemy!